Tak, przed chwilą jestem szczęśliwy, bo przed chwilą podpisaliśmy umowę na prace związane z rewitalizacją przestrzeni rynku i otoczenia całego rynku. I że to jest ciąg takich inwestycji wielkich unijnych, finansowanych ze środków unijnych, które realizujemy i w poprzednich kadencjach, ale szczególnie dużo w obecnej kadencji Rady Miejskiej. Tutaj bezpośrednio nawiązuje do rynku budowa obwodnicy centralnej, budowa ścieżek rowerowych, a także już rozrewitalizowane dwie kamienice, Warszawska 2 i Grunwaldzka 2 oraz w trakcie rewitalizacji kamienice przy ulicy Grunwaldzkiej 1 i Warszawskiej 2, gdzie będzie dom pamięci i tak naprawdę takie małe muzeum historii dwóch narodów, dwóch religii i współistnienia przez 500 lat. Jak już powiedziałem, od roku 2010 były to takie intensywne prace promocyjne, prace konsultacyjne z różnymi grupami społecznymi. Włączyły się to miejskie jednostki, Miejskie Centrum Kultury, pomagali nam nasi sąsiedzi, powiat płoński, gmina wiejska Płońsk, również Liceum Płońskie przy imieniu Henryka Sienkiewicza realizowało tutaj projekt z szukaniem, podpowiedzeniem miastu czy władzom miejskim, co w tym rynku powinno być, co powinno się znajdować. Dzisiejsza umowa umożliwia rozpoczęcie prac ziemnych, prac związanych z infrastrukturą w rynku, z układem komunikacyjnym, z budową ulic, chodników, ścieżek rowerowych, z wyciągnięciem z budynków miejsc, gdzie będzie można od wiosny do jesieni, będą mogły być ogródki piwne, gdzie mogła będzie być kawiarnia na zewnątrz, gdzie będą ludzie przychodzić, spotykać się, rozmawiać. Wreszcie ta przestrzeń wspólna, którą stworzymy z rynku, to będzie również przestrzeń do dużych imprez dla płońszczan, takie imprezy, które na dużą skalę nie były możliwe teraz ze względu na to, że rynek jest podzielony, to teraz będą możliwe po rewitalizacji. Jednocześnie zachowujemy zieleń i dodajemy nowych elementów zieleni. Będzie również fontanna w rynku. Pojawią się nowe akcenty już nowoczesne, czyli na przykład stacje ładowania samochodów elektrycznych. Liczę również, że ten zaczyn pieniędzy publicznych, składający się w największej mierze z pieniędzy unijnych, w części z pieniędzy rządowych i w części z pieniędzy samorządowych, pobudzi prywatnych inwestorów, którzy są w większości właścicielami kamienic, do prac również nad rewitalizacją ich własności, do takiego ożywienia i do stworzenia wspólnie miejsca do odpoczynku, do relaksu, ale także również do prowadzenia tutaj działalności handlowej, usługowej, biznesowej, która była przecież tradycją w tym rynku.